Cześć, witajcie, z tej strony Maciej Piotrowski z benchmark kropka p l. Dzisiaj zajmiemy się PlayStation, a ściślej czyszczeniem PlayStation po półtora roku jej używania. Konsola stała sobie na dość niskim, e, stoliczku pod telewizorem. Niestety u mnie w domu, e, bywa różnie z kurzem, szczególnie że mam dwa psy, które mocno się kłaczą, więc zawsze to był u mnie problem. Je pewnym rozwiązaniem tego było kupno robota sprzątającego, który dwa razy dziennie skrząta się po domu, ale niestety ja już tu widzę, że tej konsoli trochę się dostało. Dlatego dzisiaj pokażemy Wam, jak wyczyścić konsolę. E, będę to robił pierwszy raz, więc, y, musicie mi niektóre rzeczy odpuścić. Wiem, jak to się robi. Spróbuję to zrobić. Po co to robimy? Między innymi po to, że chciałbym wsadzić, e, nowy dysk do konsoli. A, a wiadomo, jak już otwieram ją, ewentualnie przy okazji też, y, zakupiłem, e, oryginalne faceplate'y, żeby trochę zmienić i bardziej urozmaicić sobie konsolę. A to też je wymienimy, ale to już w drugim filmie. Teraz zajmiemy się czyszczeniem. Przygotowałem sobie miejsce pracy i Wam też to polecam dużo wcześniej. Mam ręcznik, na którym położę konsolę, mam, e, ściereczki z mikrofibry, mam ściereczkę do kurzu zbierającą elektrostatyczną, mam oryginalną ściereczkę Play, PlayStation, akurat to było do V R-u. E, mam też, e, patyczki, które mogą się przydać do czyszczenia wentylatora. To jest, e, pędzelek. No i oczywiście mam też, e, e, śrubokręt do wykręcenia tego wentylatora. To jest akurat, e, Torx osiem Security. A no zobaczymy, jak mi pójdzie. Gotowy, rękawiczki na miejscu. Przy okazji mam też, e, D J I Action dwa. Po co? A dlatego, że chciałbym Wam bezpośrednio pokazać mniej więcej miejsca, w których, a, tego kurzu zalega. Zobaczymy, czy to się uda. A połączymy to w jednym filmie. Spróbuję Wam teraz pokazać. Zobaczcie tutaj, w tym miejscu. A dopowiem tylko, że akurat na tej kamerce jest zainstalowany, e, obiektyw makro, więc powinno to być widoczne. Zobaczcie, w tym miejscu, gdzie jest n-, znaczek PlayStation. Tego kurzu jest tu, jak widzicie, sporo. A jeżeli, mm, tam jest kurz, to podejrzewam, że i a w dalszym miejscu, jak będziemy zdejmowali, ten kurz też będzie. Pierwsza rzecz, no to rozkładamy miejsce pracy, żeby się nie ślizgała. To najlepiej ustawić sobie ją w taki sposób. No i teraz trzeba zdjąć, e, faceplate.
O, wyszło. Wow, no, o Jezu. Chcecie zobaczyć, jak to wygląda? Po półtora roku. Pamiętajcie, po półtora roku używania konsoli. Proszę bardzo. Zobaczcie, ile się tego tutaj nazbierało. No będzie co czyścić. Niestety trochę tego jest. Popatrzcie sobie, jak to wygląda. No, boję się, że będzie masakra. A i pamiętajcie, dość istotna sprawa, a o czym ja oczywiście nie powiedziałem, ale nie będę używał tutaj żadnego sprężonego powietrza. Nie wiem, w których miejscach y, ewentualnie jest elektronika. Nie chcę otwierać jej na, na, na maksa i zdejmować wszystkiego i tak dalej. Nie chcę bawić się śrubkami. Zdejmę tylko, spróbuję dostać się do a, tego wentylatora, no bo on niestety dość mocno dostał. Popatrzcie sobie, to jest to samo, tylko że po prostu tam mieliśmy prześwit do tej części. No i tak wygląda znaczek PlayStation. No cóż, trochę sprzątania będzie. Proponuję zacząć od wyczyszczenia chociażby z wierzchu tego, co tu jest. Wezmę tą ścierkę um, antystatyczną, zobaczymy, ile zbierze na początek tego kurzu. No, całkiem nieźle. A dlaczego jeszcze, dopowiem, dlaczego jeszcze nie chcę używać tego mm, powietrza sprężonego? No bo ja tak naprawdę nie wiem, co to jest pod spodem, a mówię, skoro będę się bawił tylko z tym, to jakbym teraz użył powietrza sprężonego na tym tam wentylatorku, to wszystko poleciałoby do środka, podejrzewam, więc na razie nie ma co. A wolę użyć odkurzacz, dlatego że nawet sam producent um, tego, ten odkurzacz zaleca. Po to zostawia między innymi i tu, i po drugiej stronie otwory. Jak widzicie, sporo ściąga ta ściereczka. A spróbujemy jeszcze tu, ale wiadomo, że no tu nie mamy zbytnio dostępu do tych kratek. No i niestety, ale tu kurz zostaje. Dlatego spróbujemy wziąć, wziąć takie patyczki i patyczkiem wyczyścić, ile się da. Oto urządzenie, które nam się przyda. No niestety nie udało się tak, jak myślałem z tej a, ramki. A, no nie wyszło. Nie wyszło nam, nie wyszło. Ym, nie, z tej strony można tą rameczkę wyciągnąć. O. I tu też y, wygląda to raczej średnio. Widać, że kurz nawet dociera tutaj pod tą ramkę. No niestety, a zobaczcie, jak wygląda środek tego. No jest to tam... Powiem szczerze, że tam jest dopiero masakra.
Warto zadbać też o to, a skoro mam już tutaj ściereczkę mokrą, to spróbuję tę użyć. Zobaczymy, czy ona zdejmie chociaż część tego kurzu. No niezbyt, średnio to wygląda. To wolę użyć tego. Położyłem teraz, jak widzicie, konsolę napędem w moim kierunku. Dlaczego? Dlatego, że um, poprzednio, dlaczego zaczynaliśmy od tamtej strony? Bo tu jest dość charakterystyczne logo PlayStation, które jasno i wyraźnie mówi, że z tej strony chwytamy, no, według całych wszystkich instrukcji chwytamy od strony znaczka i ściągamy faceplate'a. Tu tego znaczka nie ma, więc lepiej wiedzieć, że włącznikiem do siebie, napędem do siebie chwytamy dalszy, dalszy narożnik i ściągamy w tą stronę. Zeszło. No, znowu, jak widzicie, jest nieszczególnie. No, jak powiem wam szczerze, że mm, dużo tego kurzu jest, no ale PlayStation cztery Pro pod tym względem było pff, dużo, dużo, dużo gorsze. A tu mamy tylko, właściwie no jest kurz, właściwie na, prawie na każdej części tutaj z tej strony. No i teraz jeszcze raz spróbujemy użyć naszą nieśmiertelną ściereczkę. Jako że będę od, odkręcał śrubki od y, wentylatora, a nie będę odłączał go od y, płyty. Tu pod tą klapką znajduje się y, mocowanie tego wentylatora, mocowanie nie tylko podłączenie, ale nie chcę tego ruszać, y, ponieważ do tego potrzebuję szczypiec i tak dalej. Chcę tylko wyciągnąć, może mi się uda wyciągnąć wentylator na wierzch i spróbować go przeczyścić. Zwróćcie uwagę, że tutaj średni dostęp do tej śrubki jest, a pozostałe są ok, no ale do tego jest średni dostęp, dlatego najlepiej zdjąć to ożebrowanie. Podobnie jak tam, ściągamy je podnosząc delikatnie. Oj, tutaj jest ciężej. O, puściło. O, musicie zwrócić uwagę, bo tu w tych miejscach ona się trzyma. Tu ma takie o, zawiesiki. I no najlepiej ściągnąć to tak, żeby mieć dostęp do tejże śrubki. Jedna ważna uwaga, jak będziecie ściągali, to są Torxy ósemki Security z otworkiem w środku. I dobrze byłoby sobie przygotować kartkę papieru i zaznaczać, która śrubka z którego miejsca jest, ponieważ one mają różną długość. Jeżeli pomylicie, no to będziecie klnęli i będziecie próbowali to montować, nie wiedząc i próbując ustalić, która śrubka w które miejsce powinna przyjść.
Jako że będę za chwilę wsadzał dysk a, wewnętrzny do konsoli, stwierdziłem, że otworzę już teraz um, tą zaślepkę do miejsca, gdzie dysk jest, żeby zobaczyć, czy tam nie nazbierał się kurz. Chcecie zobaczyć, co tu w środku jest? Proszę. No, jest tego kurzu trochę, mimo że niby było to zamknięte fabrycznie. Ja tego nie używałem. No, dobrze to wyczyścić. No, wyczyścimy. Ale teraz przechodzimy do, do rzeczy trudnej, czyli do zdjęcia tej osłony wentylatora, co nie będzie proste. A potrzebujecie taki oto śrubokręcik Torx osiem, która w środku, ja to spróbuję Wam pokazać, nie wiem, czy mi się uda, no ma taki, taką dziurkę, a no inaczej tych śrubek, jak widzicie, nie odkręcicie. Pamiętajcie, otwieramy i kładziemy zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Spróbujemy od godziny jedenastej. Szkoda, że PlayStation nie oznaczyło ich. Niby oznaczyło w jakiś sposób. Mogę Wam pokazać, że tu część śrubek ma z boku jakieś oznaczenie. Na przykład tu jest trójkąt z wewnętrznym trójkątem, tu jest trójkąt, wezmę rękę, tu jest trójkąt zwykły, a tu jest też trójkąt niby zwykły, tylko mniejszy. A tu, o dziwo, też jest trójkąt, tylko jak widzicie, no pusty w środku. To jakieś oznaczenie jest. Jakby się chci-, jakby się Wam chciało, to możecie sobie na kartce papieru te znaczki zrobić, opisać i w tym momencie kłaść każdą śrubkę przy tym znaczku. Będzie Wam łatwiej potem to zmontować. Zobaczcie, jak wygląda ten wentylator po półtora roku używania PlayStation, a dopowiem tylko, że PlayStation cały czas znajdował się w jednym miejscu na stoliczku telewizyjnym w pozycji poziomej, nie pionowej. Tutaj też niestety trochę kurzu się znalazło. Na radiatorze też się zebrało, więc och, no spróbuję to doczyścić, ale nie wiem, czy mi się uda. Udało mi się wyczyścić tylko o tyle, o ile. Spróbuję. O Jezu. Oj. Chcecie coś zobaczyć? Spróbuję to dmuchnąć. Widzieliście? Nie mam sprężonego powietrza. Teraz by się przydało, bo jest e, poza konsolą. Ten, ten, no, ale spróbuję. Widzieliście to?
Pamiętajcie tylko, jak będziecie czyścić, że cały czas ja nie odpiąłem wentylatora od płyty, więc musicie uważać i to bardzo, żeby tego kabla nie wyciągnąć. Staram się trzymać to w jednej pozycji. Ale konstrukcja, ja mogę wam powiedzieć, że konstrukcja PlayStation pięć jest na tyle a, dobrze pomyślana, że ten dostęp do tych rzeczy tutaj, nawet jakbym chciał, nie otwierając konsoli, dostać się właśnie ściereczką taką jak ta, mm, uważając, żeby nic nie zostało oczywiście, dostać się do radiatora, który tu jest z przodu, właściwie z tyłu konsoli, to jest to możliwe. Trzeba tylko uważać, żeby nic tu nie zostało. Starałem się wyczyścić ten wentylator tak, żeby no, nie zostało zbyt dużo, no ale zawsze zostanie coś, skoro nie dysponuję w tej chwili sprężonym powietrzem, wolałbym go nie używać. No, wydmuchiwałem ewentualnie ten brud, ten kurz, zostało to zostało. Mam nadzieję, że to nie jest aż tyle, żeby obciążało wentylator. Pamiętacie, jak wyglądało z drugiej strony? No to teraz wygląda to mniej więcej tak. Efekt, no, moim zdaniem nie jest zły, mógł być lepszy, no ale... Pamiętajcie, że jak już wsadzicie wentylator na miejsce, koniecznie pamiętajcie, żeby wsadzić osłonę wentylatora. Nie przykręcajcie, nie przykręcajcie od razu, no bo za chwilę będziecie musieli odkręcać, jak okaże się, że nie, nie, nie przykręciliście osłony. Osłona, wiadomo, ona wchodzi tylko w jeden sposób, a tą częścią przykrywając, osłaniając kable, a no to przykładamy, mamy gotowe. I teraz pamiętajcie, zaczynamy przykręcać. Mała śrubka to jest lewy dół, średnia śrubka, prawy dół, również średnia śrubka, prawo góra i najdłuższa śrubka, lewa góra. I teraz podobnie jak poprzednio, wkładacie wpierw mm, narożniki, znaczy końcówki, tak żeby pasowały. Jeden. Najlepiej zacząć od tego, widzę, bo dużo łatwiej wszedł. Potem ten drugi. Tutaj możecie jeszcze ewentualnie ostatnie poprawki. I teraz opuszczamy, opuszczamy w dół. Do, dociskając tą część delikatnie, wskoczyło. Tu też wskoczyło. I teraz wracamy do, ponownie do rzeczy ważnej, nie najważniejszej, ale ważnej, założenia tych faceplate'ów. A ponownie zaczynamy od faceplate'a bez logo PlayStation. Przykładamy. Ono powinno wskoczyć samo, jak tylko dociśniemy. Ech, Docisnąłem z tej strony, przyłożyłem, docisnąłem, wskoczyło. Można też zrobić inaczej, przyłożyć obydwa, a potem spróbować postawić i od tyłu to zrobić, ale lepiej jak usłyszycie klik, jest ok. No widzę, że tutaj się trochę od tego, że wydmuchiwałem to powietrze jednak a, się zakurzyło. I ponownie przykładamy i powinien wskoczyć. Wskoczył. Ja tylko przyłożyłem, przycisnąłem, bo pękła rękawiczka. E, przycisnąłem i wskoczyło. Konsola wyczyszczona. Ciekawe, jak będzie chodzić, czy będzie ciszej. No i ona w ogóle chodziła całkiem w porządku, nawet z, z tym e, zakurzeniem, które było. Ale teraz konsola jest gotowa do następnej rzeczy, czyli wymiany faceplate'ów na nowe oraz dołożenia dysku wewnętrznego. O tym jednak w kolejnym filmie. Zapraszamy do oglądania.